Dzień dobry!
Bonjour.
Kolejny dzień będziecie spędzać razem z nami. Wiem, że się cieszycie niezmiernie. My również się cieszymy, że będziemy razem coś robić fajnego. Będziemy kontynuować opowiadanie o Mojżeszu i jego towarzyszach i o Bogu, który wszystko ogarnia, jakoś nam spina w całość. Będziemy kontynuować naszą przygodę, naszą podróż po Księdze Wyjścia, a fragmencik, który dzisiaj będzie mm, tematem rozważań, przeczyta nam Jakub.
Tak jest. Będziemy czytać z Wyjścia dwa, siedemnaście po dwadzieścia, a potem, kiedy przejdziemy do dalszej części historii, to sobie przeczytamy dwa, dwadzieścia trzy po dwadzieścia pięć. <clears throat> Od szesnastego wersetu. Kapłan Midianitów miał zaś siedem córek. Przychodziły one do studni, czerpały wodę, napełniały koryta i poiły owce swego ojca. Kiedy jednak zjawiało, zjawiali się inni pasterze, odpędzali je. Tym razem Mojżesz wstał, przyszedł na pomoc kobietom i napoił ich owce. Gdy więc przyszły do swego ojca, Reuela, ten zapytał, dlaczego przychodzicie dzisiaj tak prędko? Jakiś Egipcjanin obronił nas przed pasterzami, odpowiedziały. A potem czerpał nam, naczerpał nam dużo wody i napoił owce. Więc gdzie on jest? Zapytał ojciec swe córki. Dlaczego roz-, zostawiłyście tamtego człowieka? Przywołajcie go zaraz, niech się przynajmniej posili.
Dzięki. Dla mnie, tak jak już rozmawialiśmy wczoraj na temat zmiany, która nastąpiła w, w Mojżeszu i tych, tego, tej różnicy w jego działaniu i tej akcji, kiedy na samym początku zabija Egipcjanina, a teraz staje w obronie, opiekuje się córkami, córkami Reuela. Dla mnie piękną, pięknym w postawie Mojżesza jest to, że on popełniając błąd, nie zamyka się w sobie, nie wycofuje się.
Mhm.
No bo można było powiedzieć, że okej, skoro wziął sprawę w swoje ręce i ostatecznie to wyszło jak wyszło, no to Mojżesz mógłby zamknąć się w sobie, być z boku i nie wychylać się już nigdy więcej. A jednak widzimy tutaj Mojżesza, który widząc jakieś cierpienie, widząc niesprawiedliwość, działa.
Mhm. Mhm.
Pomimo tego, że przed chwilą zlamił na całości, to jednak zaczyna działać i będzie i wchodzi, wchodzi w działo i, i po prostu podejmuje jakąś akcję.
No, dokładnie.
I to jest bardzo fajne w Mojżeszu.
Tak. Ale też fajnie jest spojrzeć sobie na postawę Jetra, e, Reuela, e, bo <clears throat> Jetro jest w ogóle, będę mówił na niego Jetro, bo mi tak łatwiej <laughs> niż Reuel.
Mhm. Zostało ci wybaczone.
Jet-, <laughs> Jetro jest tutaj dla mnie taki naprawdę fajny. W ogóle taka sytuacja jest dla mnie dość zabawna, że Jetro pyta się swoich córek, dlaczego tak szybko przyszłyście, nie? A one mówią, że przyszedł jakiś obcy człowiek, Egipcjanin, który napo-, o, jakby pomógł nam w sprawie napojenia naszych owiec, nabrał nam dużo wody i właściwie zrobił za nas wszystko i dlatego przyszłyśmy wcześniej. A on, To gdzie on jest? To chociaż niech zje przecież, nie? <laughs> Skoro wam zrobił za was robotę, nie? <clears throat> No i to jest właśnie dla mnie takie ciekawe, ta gościnność, która prze-, o, przeobraziła się w taki długotrwały, dobry, dobrą relację.
Mhm.
Bo właśnie to wcześniej, co wczoraj też studiowaliśmy, że tam przerodziło się w coś bardzo, bardzo złego.
Mhm.
A tutaj mamy w długofalowe dobro. Po prostu dobro przerodziło się w dobro takie, nie?
Mhm.
I to jest dla mnie takie naprawdę fajne. I też y, wydaje mi się, że dla tego Jetra to było takie dość ważne, dlatego że właśnie mamy tutaj konfrontację tego, że tam byli mężczyźni pasterze, a tam były kobiety pasterze i pasterki. I ci mężczyźni po prostu te kobiety przeganiali, nie? A, a dla Jetra pewnie to też było dość wygodne, bo miał siedem córek e, <clears throat> i, i żadnych synów, więc taki Mojżesz był dla niego naprawdę niesamowitą pomocą, a w szczególności dla jego córek, dlatego że tamci mężczyźni już widocznie nie aż tak ochoczo stawiali się innemu mężczyźnie, co nie?
Mhm. Mhm. Dla mnie też y, cała postać Jetra jest tutaj taką, y, jest taką bardzo wartościową, bo z jednej strony widzimy go od samego początku jako mm, osobę, która no, nie jest w żaden sposób związana z narodem wybranym, nie jest Hebrajczykiem, co więcej jest poganinem, jest kapłanem pogańskim, a jednak, tak, dokładnie, a jednak mamy tutaj mm, postać, która jest od samego początku rysowana w bardzo pozytywnych aspektach, w pozytywnych barwach.
Mhm. I Midianitą. Mhm. I aż do samego końca, nie?
Mm. Tak, to prawda. Jetro jest jednoznacznie pozytywną postacią.
Tak.
A co w, w, w połączeniu z tym, że jego, jego historia, jego tło przedstawione w Biblii wskazuje nam na właśnie tło pogańskie, a, czy właśnie niezwiązane z narodem izraelskim, pokazuje mi przynajmniej, że Bóg po pierwsze jest w stanie działać przez różnych ludzi, nie tylko w jednym, w jednym kościele czy w jednej organizacji, ale jest w stanie też wpływać na, na ludzi z różnych, z różnych środowisk i dzięki temu też ratować ich i prowadzić ich ostatecznie, już tak bardzo ewangelicznie mówiąc, do jednej wielkiej owczarni, prawda?
Mhm. Mhm. Tak.
Bo ja bardzo lubię patrzeć na, ten, na tą historię, którą będziemy za kilka odcinków poruszać, z piętnastego bodajże, nie, z później, z któregoś tam rozdziału, kiedy Jetro przychodzi do, do Mojżesza i ja bardzo lubię wtedy patrzeć na Jetra, który się z mojej perspektywy nawraca, bo ostatecznie składa ofiarę Bogu po tym wszystkim, co, co widzi, czego, czego doświadcza.
To jest chyba później. Mhm. Mhm.
Więc no, Jetro dla mnie jest tutaj bardzo fajną postacią.
No i tym bardziej, że Jetro potem też odgrywa taką ważną rolę dla Mojżesza. I to jest takie fajne, że jakby Mojżesz uczynił dobrze Jetrowi?
Mhm.
Jetru?
Temu człowiekowi.
Reuelowi, <laughs> w tym przypadku łatwiej. I, <clears throat> i po prostu potem, dzięki temu dobremu czynowi, który Mojżesz zrobił dla tej rodziny całej w ogóle, to mamy potem Mojżesza, który już sobie nie radzi z przewodzeniem. W sensie rozsądzanie spraw, zarządzanie tym ludem już jest dla niego zbyt ciężkie, a jak wiemy, Izraelitów było naprawdę wielka ilość. I Jetro bardzo dobrze mu zresztą mówi, że zrób tak, tak, tak i tak, bo jeżeli nie, to ty będziesz dla wszystkich udręką i sam będziesz udręczony, nie?
Tak.
I po prostu przez Jetra przemawia taka wielka mądrość, taka niesamowita, głęboka Boża mądrość, która e, daje im po prostu, daje Mojżeszowi te dobre życie na następne lata.
Mhm. Fajna jest też kwestia taka, że Jetro wpływa nie tylko na, Moj- na Mojżesza, ale też ma pozytywny wpływ na, co może nie jest jakoś bardzo zaskakujące, ale warto podkreślenia, na swoje córki, prawda? No bo to jest właśnie człowiek, który z jednej strony nie bierze udziału w tych konkretnych wydarzeniach przy studni, ale mm, dzieli się, pociągnę tą myśl, swoją mądrością a, i pokazuje, zachęca, tworzy, wskazuje jakąś konkretną drogę, w którą, czy stronę, w którą córki, jego córki powinny, powinny dążyć. A też je w jakiś sposób, można powiedzieć, uczy.
Mhm.
I zachęcając tutaj je do odnalezienia Mojżesza z powrotem, przyprowadzenia go i pewnego rodzaju wynagrodzenia, pokazuje, to jest też bardzo fajnie, to jest tutaj pokazana ta, ta starożytna, szczególnie bliskowschodnia koncepcja gościnności, która jest, to jest, która jest niesamowicie istotna już od samego początku Pisma Świętego, pewnego rodzaju wyjścia naprzeciw podróżnikowi, a już tym bardziej, jeśli ten podróżnik jest, no nie chcę powiedzieć pożyteczny, ale okazał pewnego rodzaju dobroć.
Tak.
A podobną, podobny case jest przecież, kiedy mm, Dawid ze swoimi ludźmi się błąka i, wykoz, wykaz, i e, okazuje przychylność. E, Jak się nazywał ten człowiek, któremu chronił stada i nie napadał na niego, który potem zginął, a, a, a Dawid wziął sobie za żonę jego żonę.
E, aha, ten.
Nada...
E, wiem o kogo, co jego żona nazwała go głupki, głupkiem?
Tak, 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 dokładnie. Więc w, więc w każdym razie mamy właśnie tam przykład Dawid.
<laughs> Czyli po prostu po polsku to jego imię znaczy.
<laughs> Tak. Na, Nabal.
<laughs> Nabal.
Nabal. Więc kwestia właśnie była taka, że Dawid jako wtedy gość dla, dla Nabala, on ostatecznie był dobry, pożyteczny dla niego i Nabal odmówił mu tej dobroci, za co ostatecznie spowodowało jakieś konsekwencje negatywne <laughs> Śmierć.
Typu... <laughs>
A, a tutaj widzimy właśnie na odwrót, mamy y, właśnie mądrego Reuela, czy mądrego Jetro, który ostatecznie mm, naucza właśnie tych, tej gościnności i tego wyjścia naprzeciw drugiemu człowiekowi.
Mm. No właśnie, to jest takie naprawdę niesamowite. Teraz przejdziemy sobie do kolejnego fragmentu, który jest tak trochę e, tutaj też majaczy na horyzoncie końcówki drugiego rozdziału.
Mhm.
I słuchajcie tego. Po wielu latach umarł król Egiptu, a synowie Izraela nadal wzdychali i wołali o pomoc z powodu ciężkiej pracy. Ich wołanie dotarło w końcu do Boga. Bóg usłyszał ich jęk, wspomniał swe przymierze z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem i wejrzał na synów Izraela. Bóg ujął się za nimi. No i właśnie ten fragment też jest bardzo ciekawy <clears throat> w kontekście teraz tej e, takiej dobroczynności, nie? Że Bóg jest ogólnie pokazany jako cały czas czyniący to dobro, nie? Tylko że właśnie Izraelici musieli się troszkę naczekać, żeby Pan Bóg zareagował na tę ich udrękę, co nie? No co najmniej jakby e, rządy dwóch faraonów. Co najmniej tyle, nie?
Mhm.
I to jest dla mnie takie ciekawe, że <clears throat> jak teraz mamy taki odcinek o tych dobrych postawach i, i dobrych ludziach, to też warto wspomnieć o Bogu, który czasami może trzeba poczekać na tą odpowiedź, ale w końcu ujmuje się za swoim ludem, nie? W końcu chce ich chronić, w końcu chce e, ich wyratować i w końcu chce e, sprawić, żeby ci ludzie nie byli już niewolnikami.
Ale równocześnie, i co dla mnie jest ważne, bo mm, okej, pełna, pełno jęku, pełno zawodzenia i trudu, które doświadcza Izrael, mm, to tego wszystkiego doświadczamy już od pierwszych rozdziałów, od pierwszych, pierwszych wersetów.
Mhm.
Natomiast końcówka drugiego rozdziału jest pierwszym momentem, w którym czytamy, że faktycznie Izrael podnosi i podnosi swoje, swój wzrok i zwraca się do Boga.
Mhm.
Więc y, swego czasu, kiedy sobie studiowałem Księgę Wyjścia, y, zwróciłem na to uwagę i, i wydaje mi się, że właśnie y, to działanie, w, który, w którym Izrael ostatecznie rozkłada ręce i ja już nie mogę nic zrobić, dlatego ucieknę do mojego Boga, jest momentem, w którym Bóg ma nagle ręce wcześniej związane, ma rozwiązane i może działać. W jakiś sposób wtedy działa e, przez Mojżesza.
Mhm.
Tym bardziej, co jest ciekawe, bo nam łatwo jest powiedzieć, przeczytać dwa rozdziały i tyle, ale przecież mm, e, pamiętając, jak długo Mojżesz był w ziemi Midianitów, e, no to te przeskok między dwudziestym drugim, dwudziestym drugim a dwudziestym trzecim wersetem to jest czterdzieści lat.
Tak. <clears throat> Mhm.
I koncepcja, w, których, w którym Izrael po wielu latach dojrzewa do tego, że okej, dobrze, to może rzeczywiście ja sobie, tak, jest ciężko i może rzeczywiście jest czas, aby zwrócić się do, do naszego Boga, jest czasem, w którym Bóg może działać.
Jest ciężko. <laughs> Tak.
No i właśnie, te wszystkie rzeczy są takie naprawdę kluczowe. Pamię- takie podsumowując, pamiętajmy o tym, żeby, e, żeby troszczyć się o innych, żeby naszymi dobrymi decyzjami generować dobro, żeby z kolei się też nie załamywać, kiedy podejmiemy złą decyzję, bo jeszcze jest, e, jest czas po to, żeby jakby nauczyć się robić dobrze, nie?
Bóg zawsze daje drugą szansę, prawda?
Tak, tak. Też pamiętajmy o tym, że naprawdę dobrze jest być gościnnym, tak jak Jetro, że po prostu jeżeli ktoś coś dla ciebie robi dobrego, to naprawdę dobrze jest się odwdzięczyć. Już nawet nie chodzi o to, żeby, że, że to jest jakaś forma zapłaty, tylko po prostu, żeby okazać wdzięczność. Wdzięczność, praktykowanie wdzięczności jest bardzo ważne. No i jęczenie do Boga, jeżeli jest ci źle. Po prostu jęczysz do Boga, aż cię wysłucha, nie?
Tak jest. <laughs>
<laughs> Stara, dobra biblijna zasada. <laughs>
Więc teraz, kiedy będziemy chcieli się modlić, um, taką intencją, którą będziemy mogli wszyscy przyjąć, niech będzie właśnie to zwrócenie swoich oczu ku Bogu, aby właśnie Jego prosić, e, szczególnie w sytuacji, w której jesteśmy już totalnie bezsilni.
Mhm.
Pamiętajmy, że On zawsze jest gotowy nam pomóc. I tak jak Kuba mówił, e, może to będzie pewna taka, e, taki, taki moment zmiany naszego podejścia, naszego myślenia i możemy też prosić Boga o to, aby może stać się troszkę bardziej milszymi, bardziej gościnnymi ludźmi, którzy, przy których będziemy i my, i wy wszyscy lepiej się czuć.
Mhm.
Dlatego teraz jest trzydzieści sekund na modlitwę dla was, a później będzie modlił się Kuba.
Dziękujemy Ci, Boże, za to, że wybawiasz nas z opresji. Dziękujemy Ci za to wszystko, co nam dajesz. Prosimy Ci, drogi Jezu, abyś nas obdarzył tą mądrością, ale taką, jaką obdarzyłeś Jetro, żebyśmy my mogli też taką głęboką mądrość, taką, e, żebyśmy umieli podejmować dobre decyzje. Pomóż w tym nam, bo to nie jest łatwe. Często musimy uczyć się na własnych błędach, ale daj nam wyciągać lekcje z naszej własnej historii i z historii innych. Bądź wywyższony, drogi Jezu, i błogosław każdego, kto ogląda, kto słucha i nas, abyśmy mogli po prostu wszyscy kroczyć za Tobą. Amen.
Amen. Kolejny dzień chyli się ku zachodowi, ku końcowi, chyba że oglądacie to o szóstej rano, jak to puszczamy, no to dzień się dopiero rozpoczyna i mamy nadzieję, że będzie dla was dobry, albo był dla was dobry.
<laughs>
Trzymajcie się i do zobaczenia jutro.
Papatki!